Witam Państwa serdecznie w ten upalny dzień. Dzisiaj zrobimy dla Państwa wiśnie glazurowane. Ale na samym początku chciałam podziękować za subskrybowanie mojego kanału, za łapki w górę i polubienia, cały czas prosząc o więcej. Są Państwo dla mnie tak mili, że po prostu mam dużo wyświetleń, szczególnie dżemu truskawkowego jest bardzo dużo wyświetleń. W związku z powyższym bardzo proszę o dalsze subskrypcje. Wiśnie kandyzowane robi się w następujący sposób. Mam tu 3 kg wiśni wydrylowanych. Najlepiej zrobić to maszynką, żeby wiśnia miała odpowiedni kształt kuleczki oczywiście, z tego względu, że będą one później ładnie wyglądać. I te wiśnie na razie są odstawione na bok, zważone są oczywiście, a obok gotujemy wodę z cukrem. Na tą ilość wiśni potrzebujemy 1,5 litra wody, czyli na 3 kg 1,5 litra wody i 3 kg 75 g cukru. I to musi osiągnąć konsystencję taką lejącą, ja później pokażę. I wtedy do tego gotującego syropu wkładamy wiśnie. Delikatnie oczywiście mieszając, a nawet wystarczy tylko przekręcać garnkiem, żeby się nie przykleiły do dna, żeby wiśnie się nie rozpadły. Wodę podgrzewamy z cukrem i na 3 kg wiśni jest 1,5 litra wody i 3 kg 75 g cukru. I to będziemy podgrzewać, aż osiągnie konsystencję taką lejącą. Na razie jeszcze nie jest zbyt dobre. Jak się zagęści, wtedy włożymy do tego syropu wiśnie. Wiśnie kandyzowane robi się w ciągu 2 dni. Jednego dnia się podgrzewa przez pół godziny właśnie w tym syropie, bardzo delikatnie mieszając, żeby wiśnie nie zgniotły się po prostu, bo one muszą mieć taki okrągły, kuleczkowaty wygląd, jak mówiłam. A później będę mówić co dalej. Syrop już nam się gotuje. Konsystencję ma taką. Teraz będziemy przekładać delikatnie wiśnie. Bardzo delikatnie, żeby ich nie porozrywać. No to jakaś pestka się zdarzyła. Tego nie pokażę.
Już, już jeszcze chwileczkę. Powolutku będziemy przekładać. I bardzo delikatnie, oj, pestka jest, bardzo delikatnie podgrzewać. Ja do wiśni wsypałam troszkę kwasku cytrynowego, żeby utrzymać ich piękny kolor. I proszę zobaczyć, jak się pięknie przyciemniły, jaki jest piękny kolor teraz. Muszę bardzo delikatnie to robić, bo żeby nie... Staramy się bardzo delikatnie mieszać, a wręcz tylko garnkiem. I te wiśnie z tym syropem będą się gotowały pół godziny, podgrzewały. Bardzo delikatnie, zaraz zmniejszymy płomień na kuchni. Podgrzewanie, o. Tylko trzeba pilnować, żeby się nie przykleiły do dna. Wystarczy tylko tak garnkiem poruszać, tylko muszę to podnieść do góry i poruszać co jakiś czas. I tak pół godzinki będzie stało. Wiśnie takie można stosować do kremów różnego rodzaju, do dekoracji ciast, do tortów, do lodów i różnych innych deserów. Przepięknie błyszczą, bardzo pysznie smakują. Także zachęcam, żebyście Państwo sobie zrobili, ale robi się w dwóch fazach. Pierwszego dnia się gotuje pół godziny, zagotujemy je i odstawimy do jutra i jutro będziemy kończyć. Wiśnie podgrzewamy, już dochodzi pół godziny. Teraz wyłączymy z prądu. Nakryjemy pokrywką i odstawimy na 24 godziny. Wiśnie już się przegotowały drugi raz. Podgrzewaliśmy 30 minut. I teraz mamy prawie cały garnek soku, który będziemy przelewać do butelek, a wiśnie odsączamy na sitku i zaraz będziemy suszyć w suszarce. Później pokażę, jak suszymy.
Nasze wiśnie się suszą, tak wyglądają. Zaraz pokażę, proszę bardzo. Bardzo błyszczą, a smakują przepięknie, przewspaniale. Jeszcze zostało z godzinkę może i będziemy wyciągać, wystudzimy i do słoiczka. Także na razie, papa.
Będziemy żreć.
Nasze wiśnie glazurowane już się ususzyły. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Wyglądają po prostu przepięknie. Troszeczkę są podobne do borówek wyglądem, ale po prostu smakują rewelacyjnie. Moja wnuczka jak nie przepada za owocami, tak to je bez przerwy. Wyszło z tego 6 kg wiśni. Zaraz policzę. 3, 6, 7 i 6, 13 buteleczek po bobofrucie soku wiśniowego i oprócz tego mamy o takie właśnie. I taka ma być konsystencja. Każda wiśnia musi być oddzielnie. I zaraz je przełożę do salaterki. Tam wystudzimy i później zakręcimy w słoiku i to już będzie gotowe. I tak jak mówiłam, używamy do deserów, lodów, ciast, tortów, do różnych mas, w ogóle do ozdoby stołu. Nie to, że tylko ozdobią stół, bo są bardzo błyszczące, ale również są przepyszne w smaku. Także jeżeli macie Państwo wiśnie, to bardzo zachęcam, żeby sobie zrobić takie wiśnie glazurowane. Ja dzisiaj robię następną porcję tych wiśni, ale już nie będę nagrywać, no bo wystarczy to, już każdy na pewno zobaczy sobie i posmakuje. Także życzę smacznego, pozdrawiam i jak będą włożone do salaterki, pokażę i jeszcze później do słoja i jak już będą zimne zupełnie, zakręcę, też to będzie pokazane. Na razie. Teraz wiśnie wsypujemy do salaterki, proszę sobie zobaczyć. Każda wisienka jest praktycznie oddzielnie. I w tej salaterce będą stygły. I tak jak mówiłam, jak będą już zupełnie zimne, oj się przykleiła, przesypiemy je do słoja. Deserek przewspaniały. Z tym, że jest troszeczkę z tym roboty, no ale trudno, co jest bez roboty. I to jest cała porcja z tych 6 kg. Ale naprawdę warto, mimo to, że one obeschły i się zrobiło ich mniej. Zobaczycie Państwo, jak to smakuje. Przepysznie. Tak jak mówiłam, rodzynki przy nich to jest naprawdę pikuś.
Proszę zobaczyć błysk tych wiśni. Smak jest przecudowny. I teraz będziemy czekać, jak ostygną. Jak już będą zupełnie zimne, zakręcimy je w słoju i tak będą leżały, aż je zużyjemy. Jak będę zakręcać w słoju, pokażę. Na razie. Proszę Państwa, tak wyglądają wiśnie kandyzowane w słoju. Proszę zobaczyć sam błysk. Teraz zakręcone wiśnie postoją jeszcze do rana na stoliku i później trzeba je wynieść w chłodne miejsce i tak będą nam służyć bardzo długo. Życzę Państwu smacznego. Proszę o subskrypcję mojego kanału, łapki w górę i polubienia i życzę Państwu dużo zdrowia. Proszę o mnie pamiętać. Do usłyszenia. Pa, pa.